Że w końcu Adriana dało się nagrywać filmiki.
Tak, nagrę sobie zainstalowałem konto na YouTubie. Antek mi powiedział, że... Znaczy ja wiem, że takie coś jest, bo oglądam YouTube'a, ale nigdy sobie tego nie instalowałem. Antek mnie dopiero przekonał, jak mi pokazał te swoje shortsy na YouTubie. A więc dzisiaj może jest taki pewnie tytuł, że Antek będzie tam sobie grał Mortisem i my wbijamy 25 na Dynamike'u i Antkowi. Taktyka to będzie się kampienie na graczy. Antek, zaczynamy.
No jak chcecie dołączyć do naszego klanu, to bardzo zapraszam i grajcie w Mega Świnie.
Nazywa się Tryhardy X-X.
Podłoga X chyba.
Podłoga X, no.
Znaczy nie, więc wpiszcie tryhardy, to wam wyskoczy na pewno, więc...
Tam przeczytajcie sobie zasady klubu, no wiem, bez sensu, ale dobra. Tutaj jest w klubie
No i wysyłajcie fajne, fajne akcje.
Faza bracia, konieczny, Antek 808 są z klubu. Jeden to jest widz, konieczny. On już dołączył. My wiemy. O, grał, nie no, niecałą godzinę temu. Mega świnia, niedługo jest. Dobra, Antek, chyba pora się rozkręcać.
To jest taka pierwsza rundka na rozgrzeweczkę.
Nie, sorry, sorry. No.
To wiecie jak to jest, nie? Zawsze możemy przewalić to, co zrobiliśmy. Nagrałem już jeden film, co miał 6 minut, ale go usunąłem, bo niechcący przeklnąłem, a ja nie chcę przeklinać na filmach, bo jest to dla mnie nie dość, że niefajne, to wiecie. No i postanowiłem, że usunę ten film.
Dobra, Antek, idź tam, ja ci tam rzucę.
No to nie miałoby sensu. O, jak będziemy się denerwować, to się nie zdziwcie, bo to jest naprawdę, jak 25 to są trudne chłopy.
Staramy się nie przeklinać, nie będziemy starali się, no nie będziemy przeklinać.
Bo to <clears throat> młodsza platforma może to oglądać, więc no.
Na razie tu sobie zbieramy.
Żeby rodzice nie musieli zgłaszać mojego kanału, nie? I twojego.
Dobra. Oj, jest tu ktoś, Koradeus. Ja mu 3000 HP zostało.
I ja mam tu jakieś... Kurde.
Jestem.
Muszę uciekać. Ciąg. Czekaj, uważaj, uważaj.
Nie.
Nie, on nie miał teammate'a przez chwilę.
Kurde. Kurde, zmarnowałeś trochę ulta. Tam jest Koradeus.
Pieprz. Taki zielony?
Tak.
O, dobra, jest tam.
Jest? O, wyszedł.
Ej, dawaj tą tarę.
Dawaj tą tarę, ona nie ma teammate'a. Teammate'a przy...
Dobra.
Tak, nie ma teammate'a, nie ma teammate'a. Pomocy!
Lecę, lecę, lecę.
Nie!
Kuźwa.
Sorry, Adixon.
Dobra, nie ryzykuj, nie ryzykuj.
Sorry, Adrian. Stop. Tu się daje stopa jakby co. Wiesz gdzie, nie? To patrz, Adrian. Jak chcesz stopa, to już tu.
Ale ja nie mam tej nie świeci.
Masz. Nie. Aha, patrz. Nie masz tego? Tej ikonki tu? Pokaż. Czekajcie chwilę, widzowie.
Z tej strony Adixonowy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Antek, przywitaj się.
No siema, siema. To jest już druga część tego mojego materiału. Co tu jesteśmy?
Tak.
Co wbijamy u Adriana 25.
Tak, wbijemy tu mi 25 lat, ja wam w ogóle pokażę moje konto. Jakie mam rangi, to mam... No dosyć spadam na pucharkach. Na przykład lubię Nitę, Dynamike mam na 24, Piper na 25, Stu na 25, Śmiecia na 25. Tego. Mortisa na 24. Mam jeszcze Lona na 26 i to jest moje konto. I teraz będę wbijał Dynamike'a.
I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i suba, bo to dla nas bardzo dużo nas angażuje i daje dobre, jakby wspomaga nas to, żeśmy się nie poddawali takie rzeczy, więc...
Tak. Motywacja. Motywacja. Tak.
Dobra, zaczynamy giereczkę. Taką...
Dobra, postaramy się, to jest też rozgrzewka i postaramy się was nie żalić tym, jak przegramy. Ja przynajmniej chcę tak wbić 25.
I pewnie to będzie...
I później od razu chcę Antkowi.
To będzie pewnie tytuł, wbijamy 25 na Dynamike'u.
U mnie i no. Ciebie?
U Adriana, bo u mnie to... U mnie nie wiem nawet jaki będzie.
Wbiję.
Bombonierka!
<laughs> Ej, bo tam idzie ten.
My z Adixonem to najlepsze ziomki. Chcemy taką mini ekipkę może kiedyś stworzyć. Taką wiecie.
Gdzie może każdy być z was być.
<laughs> Bazik. Siema, bas. Siema, chłopcy. Widzę, że Leonik już się podkulił trochę. O matko bosko.
No to tak.
Często ta chryzantemy. Kurde, widzowie, sorry, że my tak uciekamy. Że się tak troszkę...
Nie uciekamy troszkę.
Leon ma niewidkę i on ma ten star power, co leczy.
Wiem. No tyle, że go nie ma. O! Uciekaj!
Kurde, widzowie, szkoda, że piąty minus ile? Ja minus 4, ale Adixon więcej i sorry, Adrian, że wyszłem.
Dobra, widzę, to była taka rozgrzewkowa, mam taką chociaż nadzieję. I piszcie, że jakbyście chcieli filmy po ile minut, bo ja bym za Adrianem pewnie po 25 minut, coś takiego.
Znaczy możemy też nagrać dla was live'a niedługo, bo gramy też w takiego, no w naszą ulubioną grę, czyli Minecrafta.
No.
Tam was też serdecznie zapraszamy.
Jak chcecie, możecie nam czasami dawać jakieś mini donajciki.
Antek... Tak, my będziemy dla was robić konkursy.
Ostatnio był konkurs na miecz, taki legę, ale już minął czas, bo jest nowa Eda.
Tak, dla...
Na craftiu.
Znaczy, ludzie się zgłaszali, ale za późno już było.
Nie, czy zgłosił się taka jedna osoba i przy kręceniu ona miała wygrać, ale wyszło na jedno, że jakby to powiedzieć.
Ale jego tato zabrał mu komputer do pracy.
I dopiero za 2 miesiące ja mu napisałem spoko byku, czy coś takiego.
No.
Mega pozdrawiam tą osobę, bo mega fajny ziomek to był.
To był jakiś Kacper 3, coś takiego.
I mam nadzieję, że mój kanał i Adriana będzie bardzo mocno się rozwijał, bo to jest takie nasze marzenie, wbić takie... Moje to jest 1000 subów do
Moje to przynajmniej, żeby w rok, w 2 lata albo w 3, wbić już takie 100 tysięcy porządnie.
2-3 lata, no to jest...
Ej, laga mam, laga mam, laga.
Uważaj, on hiperdoładowanie na nas użył.
Nie wiem po co, ale użył.
No beka z niego, nie?
Ej, ogólnie to...
Ej, dajcie znać w komentarzach, czy lubicie Edgara, bo dla mnie... Oj, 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 oj. Dla mnie Edgar to jest największy ściek.
Uciekaj. Silny, silny.
Nie. No, mocni są tu gracze.
Przepraszamy widzowie, że my nie robimy tej taktyki, co Antek gadał, że kampimy.
Ale po prostu na filmie musi coś być takiego.
Znaczy nie mówię.
Jezu, Szymon Flesza, by coś wyszło. Ten kurde kuciok mały.
Ej, bo on może oglądnąć.
A nie chcę oglądnie, kurde. Ale on wie, że to chyba pod film, nie? Bo ja... No on jest trochę ode mnie młodszy.
My wam powiemy, ile mamy lat. I ja mam lat 12, Antek ma 15.
A czy to może po głosach jakoś nie słychać, ale...
Znaczy, no. <clears throat> Ja mam 12, no to nie jest tak aż dużo. Wy pewnie będziecie gadali, że macie z 18, 17, ale Antek ma 15, no to już...
Ja chodzę do 8 klasy. I dajcie mi znać w komentarzach, czy nadal chcecie bardziej w Brawl Stars, czy no jeszcze standoffa mogę kiedyś nagrać.
No może Antek.
To Malaga? Albo... Nie, nie Malaga. Boże, jak ktoś nam wbije do pokoju i mówi: chłopaki, chcecie coś jeść?
Ale dajcie znać, jak wam się podobają filmy, bo dla mnie są mega petarda.
Nie, ale to głupia muzyka.
O nie, jest Shark, tu, wiesz, ta muzyka to dziwna taka.
No. Ja jej nie oglądam, tak się średnio znam.
Znaczy ja ją znam, bo ona w Brawl Stars teraz leci.
Ta. Jakieś baby szepty. Ej, Leon.
Ej, dajcie znać, czy lubicie, jaka jest wasza ulubiona postać i proszę, zostawcie lajka i suba. Mnie to mega motywuje.
Nie masz Ja lecę teraz po 50 subskrypcji, Antek leci po 100.
Ja też po 50, bo ja mam 42 suby i ja bym chciał mieć 50, żeby móc streamować dla was. I jakbym dostał, kurde, kiedyś donate, to ja bym się zesrał chyba. Znaczy, nie wiem, zesrał to nie jest jakieś przekleństwo. Kurde. A patrzcie, jaka tu jest strefa i ile jest osób.
Znaczy to też przez to, że chyba nie kampimy, bo my się bijemy też bardzo.
No to... Dobra, bo to jest twój odcinek taki bardziej. To ja mogę kampić i dla mnie masa krytyki pewnie padnie. Rozumiem, że przez jeszcze ponad 15 minut pewnie będę kampił.
Znaczy mnie możecie tutaj hejtować, mi to obojętnie, ja się nie przejmuję. Ale błagam, nie hejtujcie Antka, on specjalnie ze mną tu teraz nagrywa.
No przyjechałem do Adriana i że to tak nagrywać taki fajny tydzień.
No.
Właśnie, dajcie, bo czekamy na wakacje. Może na weekend jeszcze majowy.
Dobra, zostaw tą głupią kurde tarę, co ma dupę.
Się zesra zara. Kurde, tara czarna, kurde, z okiem, trzy oczy ma. Kurde, i każdy taki what the hell? Ty, Bazik się zrespił. Ty, dinozaur. Te beka będzie, jakby ktoś oglądał z tych, co <laughs> wyzywamy ich tu, nie?
No. Ej, idą czarnuchy.
Czy mi tam się nawet nie skin? Ty! Bustermon. Czekaj. <laughs> Zamroź, zamroź dziada. Oj, dupa i...
Ej, trzecie miejsce.
Oj, tak przewaliliśmy, idź pan w ciul. Ej, mogliśmy wczoraj nagrać, jak otwierałem legendarnego i Adrian by też.
No, ja też oglądałem, otwierałem wczoraj legendarnego.
Ile ty masz minut już nagrania?
Nie wiem, nie pokazuję.
Pokazuję. Masz to kółko?
Nie wiem, ja nie widzę.
Adrian nie gadaj, że nie ma.
No to... Znaczy ja tam nie widzę, no może gdzieś tu jest. Ja tam nic nie klikałem, tam Kółko. Trzeba chyba ruszać tym kółkiem co chwilę.
Nie.
Chyba się nagrywa.
Chyba.
To chyba słabo nawet, bo się
Nie wiem, ja już bym to za 3 minuty pewnie, 2 minuty kończył, bo to już i tak jest 15 minut, a ja bym sobie chciał trochę przerwy zrobić. Co robimy, Adrian, tą przerwę?
No.
Dobra, widzowie.
Siemano, moje jest dupa.
To żegnam was. Życzę wam miłego oglądania tego filmu. Zostawcie tę łapkę w górę i suba. A ja się już z wami kończę. Elo.